Witam was wszystkich w nowej serii, czyli zagramy w Divine. Nawet nie Divine, tylko Divinity dwa Developers Cut. W tym wypadku to będzie chyba yy, Ego Draconis, bo Flames of Vengeance, Flames of Vengeance to jest chyba yy, później. To jest chyba jako tako pierwsze chyba rozwinięcie. Więc witajcie w Divine Divinity Developers Cut. No, Ego Draconis, nie wiem jak to nazwać, nie wiem jak to zacząć. Nie wiem, zobaczymy. W tym momencie zakończyłem Beyond Divinity. W tym samym dniu nagrywam już trzecią część ze studia Larian Studio. Divine Divinity była zrobiona, Beyond Divinity skończone po trzech latach, zajebiście, bardzo się z tym czuję. No i zaczynamy bez ogródek w Divinity dwa, gdzie akcja toczy się pięćdziesiąt sto lat po Beyond Divinity, czyli po tym momencie, kiedy zabiliśmy Damiana. Teraz jesteśmy jakiś tam Dragon Knightem, możemy zamienić się w smoka i też ratujemy świat. Co będzie dalej? Nie wiem. Podobno ma zajebistą ścieżkę dźwiękową. Tylko wiem tyle. Zobaczymy, co to będzie. Developer's Cut z Goga ma wszystkie dodatki w jednym. Myślałem, że to jakoś fajnie się załączy razem i zazębi, ale chyba niekoniecznie. Mam na razie ustawienia wysokie. Jak trzeba będzie, to zmniejszę. Hmm. Typowe konstrukcje. Jak w Divine Divinity. To mi się podoba. Że niby nowa gra, nowy silnik, nowe tam trzy D, ale dalej są te same konstrukcje świata, te same platformy. To mi się podoba. Kim my w ogóle jesteśmy? Dlaczego mamy takie oczy? Czy my zabijamy smoki? O nie, usłyszałem. Shit! To my jesteśmy? O, imię pogromca. A może imię weźmiemy Zenek, tak jak ostatnio. Ostatnio miałem Zenek. Weźmy sobie Zenek. Jednodniowy zarost. Twarz, jednodniowy zarost, czy blizny, czy może broda, czy może kozia bródka, czy może wąsy. Kozia bródka taka.
Długie brązowy czy wojskowy blond? Że chyba nie możemy go za bardzo tam przekręcać. To wyglądamy jak ten z gry o Tron. Nie, to będzie chyba... O, to będzie najlepsze. Stylowa. Ale to weźmy sobie wziąć jakoś takie... A, weźmiemy sobie bliznę. Głos mieszczanin.
I triggered something, but what?
I triggered something, but what?
I triggered something, but what?
I triggered something, but...
Feel my wrath!
Feel my wrath!
Oh, I don't feel too good.
Oh, I don't feel too good.
O, żołnierz, to będzie dobre. Zatwierdź. Czy chcę kontynuować grę obecną postacią? Tak. No czemu by nie? Why not? Co nie? Muszę mikrofona poprawić. Och, zobaczmy no. Wkopałem się w kolejną grę. Latające statki. Jak to tak to? Jak w ogóle lata, lata ten latający statek?
Here we are. Farglow.
Daleko blask.
Place where our disciples become true dragon slayers. And today, the honor is yours.
Jakie są moje rozkazy, baby?
They are quite simple. Seek out the men and women who reside here and benefit from their knowledge. That may sound a bit vague, but don't worry. Farglow will explain itself.
Co dokładnie mnie tam spotka?
You'll have to see for yourself. Don't be so apprehensive. You'll be fine.
Dobrze.
This is a momentous step in every Slayer's life, but few have fared badly afterwards.
Nie idziesz ze mną?
Though I should very much like to enter the village again, I am forbidden to do so. Only once in their lives may dragon slayers enter it, as disciples.
Aha, to jesteśmy uczniami teraz, dobra.
In any case, it would be imprudent to join you. This is a part of the journey each slayer must walk alone.
Kiedy znów się spotkamy? Będę już prawdziwym pogromcą?
Not completely, no. After the initiation, we will head back to Rivertown, where the ritual will come to its conclusion. But let's talk about that on the Zeppelin when we head back, shall we?
Do zobaczenia, pani komendant.
Good luck, Slayer.
Oje, trzydzieści F P S-ów, skaczemy. Możemy skakać przy pomocy myszki, możesz przesuwać kamerę. Zobaczmy, bo tutaj mi się dziennik umiejętności, mapa świata, opcje. Wezmę sobie grafikę, możemy sobie tak wysoki. Wezmę sobie bardzo wysoki, why not? Tak. Ja chcę bardzo wysoki, żeby to wszystko fajnie działało. No dobra. Aby poruszyć się do przodu, użyj przycisku W oraz E, poruszaj się na boki. Ta.
Mariusz, yy...
<laughs> I can understand why you'd want to come talk to me, but no. I can't tell you more than what Commander Rhodes told you.
czy uda ci się stoczyć walkę ze smokiem?
Well, the big dragon purges took place during the decade that followed the Great War against Daemon.
Z Damianem Przeklętym, dopiero co zabiliśmy Damiana.
As you know, most Dragon Knights were killed during that period. Dragon Slayers became a small group of elite warriors as opposed to the army they once were.
Mhm.
Occasionally, a Dragon Knight would surface and the Slayers would head out. Eight years ago, I fought my first.
To dziwne, smoczy rycerz walczy z pogromcami. I wtedy pogromcy szali na łowy. Kim był ten smok?
Geldor, he was called, Lord of the Five Spears. Trapped him in the dungeons beneath his castle, so he couldn't take his dragon form.
Mhm.
Did his cognomen proud, he did, for many were skewered by his fearsome javelins.
Dziwne. Trochę tak dziwne, bo
In the end, though, my arrows found his gut and other swords tore his
bo my chyba też staniemy się właśnie smoczym smo, e, smoczym rycerzem. Będziemy mogli przemieniać formę smoka i nie wiem czy... Bo ja teraz jestem pogromcą smoków. Ciekawe, czy właśnie nie teraz oni, co my teraz z nimi gadamy, nie będą polować na nas. Jesteś pewien, że smoczy rycerze wciąż stanowią zagrożenie?
One, at least, a female. She has left a trail of mutilated Slayer corpses behind her over the years. We'll get her yet, though. She's bound to turn up sooner or later. But it doesn't matter if it takes another century of searching. The last of the Dragon Knights, the Betrayers, will be found and will be slain.
Do zobaczenia.
Best of luck.
Go on, then. Don't tarry. We haven't got all day, you know.
No, no.
What are you doing here? The people you must meet are behind the town's walls. Takes you back, doesn't it? This place.
That it does. When I was a disciple, I stepped from the Zeppelin so nervous it made me nauseous.
I was all right until I first saw Toril. How he enjoyed it, too.
No dobrze. Pusta beczka. Hello. Ale ja tu jeszcze chcę, no... O, gdzie to coś jest? Złoto. No, do ekwipunku, baby. A ty ze mną pogadasz?
Good luck in there, Slayer. The Zeppelin will be ready when you return.
Jak ty się nazywasz? Trochę chujowo, że to w prawym dolnym rogu jest Seb. Tu nie możemy wejść. O je, to są już gry z dwa tysiące...
After our arrival back in Rivertown.
It better be. Remember last year's disciple?
That girl went dragon wild.
Co? W Smoczą Furię?
Uje, kopiemy króliki. Jeszcze się śmiejemy do tego. To nie było zbyt mądre. Mapa. Jest tak jasno, że aż za bardzo jasno, wiecie? Ale to ja wiem, to jest taki tryb takiej gry właśnie. Co tak jest? My potrafimy pływać? Czy nie? Widzę, że chyba nie. Uuu, co my tutaj robimy za fiku-miku w foteliku. Nic, idziemy, słuchajcie, do wioski.
The disciple arrives. Let me bid you a fond welcome to Farglow.
Daleko blasku. Dziękuję za miłe powitanie. Wolę tytuł pogromcy niż ucznia. A, a ja będę miły. Dziękuję za miłe powitanie.
And I commend your patience. Most slayers loathe being referred to as a pupil. Such a belittling word, disciple is, wouldn't you say, for one who has since the age of ten been groomed to become the elite of man's warriors?
Mm, dokładnie, Edmundzie.
But don't you worry, you earn the title of Dragon Slayer soon enough.
Co muszę zrobić?
I presume Commander Rode has been rather cryptic about what you're supposed to do here, and I can't reveal much more. In fact, I have but one thing to add. Morgana is waiting by the waterfall. Find her, and the purpose of this day shall become crystal clear.
Kim jest Morgana?
The Archmage. She's an intimidating woman, to be sure, but ah, pleasant enough in her own way. Her laboratory is at the back of the village, next to the Divine Memorial Flame.
Kogo poza Morganą muszę odwiedzić?
Oh, several people, but she'll send you on your way after her part of the ritual. The others probably won't share more than a few words with you until they know you've visited Morgana.
Powiedz mi więcej o płomieniu boskiej czci.
As the name says, it's a shrine that bears a flame in honor of the divine. The bowl in which the flame was lit is held aloft by stone dragons. This design symbolizes the burden they carry on their shoulders, the guilt that was heaped upon them when they killed the divine.
Życzę miłego dnia.
And you, Slayer.
Hmm. Divine. Edmundzie?
How may I help you? And you, Slayer.
Żegnaj, Edmundzie. Dobra, mamy rybki. Rybki lubią pływać. Tu mamy piękny posąg. To jest taka gra, ale, ale jak, jak Oblivion, nie? Na te czasy, można powiedzieć.
Welcome to Farglow, Slayer.
Dlaczego tę wioskę zwałam daleko blaskiem?
It's what the imps used to call the place when it was first built. They were used to black and star-dotted skies only, but from then on they saw fires glow from afar. Somehow the settlers learned of the name their hamlet went by, and soon they adopted it themselves.
Powiedz mi coś więcej o tym miejscu.
Farglow used to be a small hunter community, until it was destroyed by the Black Ring during the Great War.
O, czarny krąg! Rycerze, rycerze Damiana.
When the war was over, a group of powerful wizards and warriors chose to build a secret retreat where once the town had stood because of its remote location.
No, nagle wszyscy wiedzą, że to jest jakiś hmm, tajemniczy kult.
Now a handful of villagers live here again. We tend to the houses and do all kinds of little chores for them. In return, we can live a quiet life up here, safe and far away from the Slayer.
Dobra. Do zobaczenia, bo ja to widzę, że...
The door won't open.
Ech. Coś tu mamy? O, mikstura niskiego leczenia. No to ja lubię takie rzeczy. A ty kim ty jesteś?
Hey there. I'm Aravia the Ranger.
Podziel się ze mną kilkoma sztuczkami?
Not before you have seen Morgana, mate.
See Morgana. A ty?
Not now. Not now. Morgana first, me later.
Co teraz robisz? Co ty robisz?
Read my lips, disciple. L A T E.
Później, dobrze, no idę do tej Morgany, słuchajcie, gdzie jest ta Morgana nawet? Koło jakiś tam tu tych smoków, co...
Hail, disciple. How are you?
W porządku, dziękuję.
You haven't seen Morgana yet, have you?
No nie, cwelu. Akwamatyn. Ten klejnot odzwierciedla przejrzysty błękit oceanu. Nic dziwnego, że nazywa się go szczęśliwym kamieniem. Dobrze, no szczęśliwy fajnie kamień żeglarzy. Tutaj pierdo pierdo. Tutaj widzę kawałek micha.
It's stuck.
Czyżbyśmy musieli tutaj sobie skoczyć?
It's stuck.
Kim ty jesteś, Tom?
Lovely day, isn't it? The view from the Zeppelin must have been spectacular.
Dobra, tu widzę, że nic nie wezmę tego gościa. A, on to zmienia płeć i w ogóle postać. Więc spoko.
What's that I hear? The sound of a
Newly stocked coin purse? Oh, let's trade then, Slayer.
Pokaż, co masz na sprzedaż.
Oh, music to my ears.
Geralt nie, do, nie darzy cię szczególną sympatią ani <clears throat> antypatią, a ceny ma równie nijakie, co stosunek do ciebie. <clears throat> To jest to, co my mamy. Miks leczenia. Mhm. Dobra, no widzę, że tutaj nic szczególnego nie mamy.
It's daydreaming this, and I've got the feeling old Morgana will agree.
No co, idziemy do tej Morgany chyba, nie? No zobaczymy, co na to nam powie. O, widzę, są cztery smoki, które podtrzymują święty płomień.
No! To combine that brew with last night's herbal distillation might cause an implosion. Try it anyway. You can be so irresponsible sometimes.
Z kim ty gadasz?
That's easy for you to say. You can't die a second time.
Hello.
Good to see you, disciple. I am Morgana, the Archmage of Farglow.
Wszyscy odsyłają mnie do pani, więc ciężko nam panią nie trafić, Morgano. A może nie chcę zabrzmieć impertynencko, ale czy przed chwilą mówiła pani do siebie? Wybierzemy tę drugą opcję.
<laughs> No, of course I wasn't. I was talking to Torrent, the ghost of a long-dead mage. No need to give me that look, either. You'll soon see him for yourself. But let's turn to the reason you are here, the ritual that will make you a true dragon slayer.
Opowiedz mi o, o rytuale.
To be a slayer is to hate the dragon, but also to understand it. No other order in Rivellon takes the old military adage, know your enemy, quite so seriously as the Academy does. To attain this goal, I will infuse you with the memories of dragons. It will make you understand their language, motives, powers, and weaknesses. It will also color your eyes silver, the noted characteristic of the Slayer, which will enable you to see the spirits of the dead. The ritual has a side effect, but nothing can be done about that.
Powiedz mi więcej o wspomnianym efekcie ubocznym.
The real drawback is this. The spell was not originally designed for the brain of a human, so to make place for it, you will lose your active knowledge of your years as a slayer.
Oho, czy nam wyczyści trochę pamięci.
It's unpleasant, I realize that. But a slayer needs those dragon memories in order to operate. The only comfort is that your powers still persist on a subconscious level, so you'll regain your skills rather quickly.
No i jest ten etap, co cofamy się na pierwszy poziom.
Becoming a dragon slayer is a harsh occurrence, but you will become one of Rivellon's greatest heroes. Quite so. You could call it a perk that comes with the power of memory.
A to było a propos y, srebrnych oczu tam tych naszych znajomych, tej całej komendantii Rychody czy coś tam, że oni też mogą widzieć i zmarłych. Tak to zdolność nabyta wraz ze wspomnieniami.
Everyone can see the living dead, of course, those poor souls that have fallen prey to necromancers. But to see the ghosts of those long dead is a precious ability, and will prove useful more frequently than you may think.
Co można myśleć, mówiąc, że pogromca potrzebuje smoczych wspomnień do działania?
The memories not only give you more insight and knowledge than a man could absorb in a century of unbroken study, they also protect you from mind attacks the dragons perform. Without that, you'd be a puppet doing their bidding. But now you have equal mental strength, so dominance in combat can be achieved.
Po co ten rytuał po ukończeniu akademii? Lata nauki okazały się bezcelowe.
No, no, they haven't. Your training has made you a force to be reckoned with, and has shaped a mind that rivals the wise teachers of old. Lesser people would be driven mad by the dragon memories. Only one as arduously trained as yourself can absorb them. Take comfort in the fact that slayers like Rode and Marius have faced the same ordeal and went on to become mighty warriors.
Mogę przyjąć smocze wspomnienia.
Then prepare to become a dragon slayer.
Cyk, cyk, pyk, pyk. Mm, z levela setnego stajemy się levelem pierwszym. Haha, i widzimy duchy nagle.
And that's that. You might experience some dizziness for a while. Some, the journey starts again, my friend. Your path is an empty page ready to be filled with tales of wonder, of adventure.
Dalej.
But before you trot out of here in search of dragons and distinction, make sure you meet the veterans here. Alberic, Aravir, and Gawain know more about their trade than anyone you are likely to meet. And don't forget Isabel. The gift she will share with you, aside from the dragon memories, is the most prominent one you'll receive in Fodlan.
Żegnaj, Morgan.
Divine blessing, Slayer. The last ingredient needed to achieve the effect of luminosity still eludes me.
Maybe we could add some fireflies.
That might solve the brightness issue, but wouldn't exactly improve the taste.
What's the matter with you? You look like you've seen a ghost. <laughs>
O, cały czas.
Ah, yes, there's that famous wit of his. Slayer, meet Torol.
Miło mi pana poznać.
So formal, yet relaxed. Most are chilled to the bone the first time they see a phantom.
Dlaczego w przeciwieństwie do większości zmarłych wciąż tu jesteś?
Most ghosts you'll meet are there because of unfinished business. The strength of their will not to move on until that business is settled is what binds them to the material world. In my case, it was my passion for alchemy. I will not find tranquility until I have fathomed all its innermost enigmas. Could take a while still.
Dokąd odchodzą duchy zmarłych?
Why, the Hall of Echoes, of course. Don't tell me you've never heard of it.
It's a transitional place between our world and the next. Rumor has it your memories are eaten away so that you can enter the afterlife unburdened by the sorrows of this life.
An unnecessary precaution, if you ask me. I have mostly fond memories of my time in Rivellon.
Do następnego razu, Tortalu.
You know where to find me.
Toralu nawet.
How is that medicine coming along?
General Luxurious shall soon feel like he was twenty again.
Yes, which is not such an appealing image, knowing his preferences. But he pays good money.
No dobra, wiecie co, no tutaj przeska- przeskoczyłem sobie kilka rzeczy. No cóż, no na razie sobie tutaj, cóż, no znów umiejętności zapisz. Nowy zapis, stan gry, zapisz sobie. Daleko Blask Zamek, poziom pierwszy. I na razie to będzie koniec tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie i lecimy do następnego. No, jesteśmy cały czas w poziomie pierwszym. Nie wiadomo, co tu się wydarzy. O, było dwieście trzydzieści życia, trzysta ten, mam nagle siedemdziesiąt jeden, no, no szkoda, no nic nie poradzimy. Trzymajcie się, cześć!